Cześć, nazywam się Sheila i ten film został w pełni wygenerowany przy użyciu sztucznej inteligencji. W dzisiejszej branży prawniczej efektywność, dostępność i interakcja z klientem odgrywają kluczową rolę w sukcesie firm. Sztuczna inteligencja i chatboty od Crowdy AI oferują innowacyjne rozwiązanie, które może sprostać unikalnym potrzebom kancelarii prawnych. Te inteligentne asystenty rewolucjonizują sposób, w jaki kancelarie prawne wchodzą w interakcję z klientami, optymalizują przepływy pracy i zwiększają dostępność usług prawnych. Automatyzacja początkowego zbierania danych i procesów kwestionariuszy klientów upraszcza zaangażowanie klientów i obsługę. Chatboty mogą bezpiecznie zbierać kluczowe informacje o klientach, weryfikować poprawność wprowadzonych danych i kategoryzować zapytania prawne. Pozwala to prawnikom skupić się na złożonych i specjalistycznych zadaniach, zwiększając ogólną efektywność firmy i zmniejszając obciążenie personelu administracyjnego. Skontaktuj się z nami już dziś, aby Twoja firma prawnicza mogła skupić się bardziej na codziennych zadaniach.